Wyniki konkursu przedstawiają się następująco. Pierwsza kategoria to jest kategoria wiekowa od 4 do 6 lat. W tej kategorii pierwsze miejsce zajął Aleksander Tarczyński, pięciolatek. Brawa. Drugie miejsce zajęła Gabriela Hankus, również 5 lat. Trzecie miejsce natomiast zajął sześciolatek Maksym Wołkow. Komisja przyznała w kategorii dwa wyróżnienia. Otrzymali je czterolatek, czyli najmłodszy uczestnik naszego konkursu, Miłosz Wołkow oraz sześciolatek Mikołaj Sidor. Wielkie brawa. Kolejna kategoria, która podlegała ocenie jury, to była kategoria wiekowa od 7 do 10 lat. I w tej kategorii pierwsze miejsce zajęła dziewięcioletnia Aleksandra Papała. Drugie miejsce zajął Kamil Piruta, 7 lat. Oraz trzecie miejsce Maja Dimas, 10 lat. Tutaj jury zdecydowało się przyznać więcej wyróżnień, ponieważ 5. I były to wyróżnienia dla Malwiny Solarczyk, 10 lat, dziewięcioletniej Urszuli Paśko, dziesięcioletniej Natalii Pietrusza, przepraszam, dziesięcioletniej Malwiny Sowy oraz najmłodszej tu ośmioletniej Liliany Kostury.
Kolejna już ostatnia, trzecia kategoria wiekowa to już jest młodzież w wieku od 11 do 15 lat. I tutaj, tak jak w poprzednich kategoriach, jury przyznało 3 miejsca. Pierwsze trafiło do 12-letniej Zuzanny Marciniec. Drugie miejsce przyznano również 12-letniej Weronice Pirucie. I trzecie miejsce otrzymał Jakub Czerwiński, 14 lat. I w tej kategorii również przyznaliśmy wyróżnienia. Były to 4 wyróżnienia. Kolejno dla trzech trzynastolatek Natalii Stefańskiej, Sandry Czuczko i Aleksandry Barszczak oraz dla 11-letniej Poli Chwalisz. Na tym jury zakończyło swoje obrady, przyznając również, stwierdzając bardzo wysoki i różnorodny poziom konkursu, różnorodny w sensie technik, które dzieci postanowiły użyć w swoich pracach, co również bardzo nas cieszy, bo tworzy taką ogromną różnorodność i pozwala spojrzeć w różny sposób, zobaczyć też, w jak różny sposób różne dzieci widzą nasz zamek. Także bardzo się cieszymy i dziękujemy Państwu.